Syn w jaki sposób nie chce panią do mieszkania wpuścić? Znaczy co?
Zabarykadował się drzwi. O, u góry się świeci. Otwórz drzwi, ja nie potrzebuję bałaganu w domu. O, otwórz te drzwi.
Bałaganu. Od razu.
Otwórz te drzwi szybko.
Ot, otwórz, Łukasz, mamusia.
No to jest mój prywatny pokój.
Szybko! Kupiłeś ten dom?
No to ja mam pokój, pokój swój prywatny.
Ot, otwieraj te, otwieraj te drzwi, po dyskusji.
Nie mam swojego pokoju prywatnego?
Nie masz swojego pokoju, bo nie płacisz.
Jasne.
Łukasz. Doga doga dogadasz się z mamusią?
Telefon pokój tylko.
Nie będziemy tu już przyjeżdżać więcej? Będzie porządek?
Będzie porządek? Pytam się, czy będzie porządek.
No duży, duży, duży chłop jesteś, chyba potrafisz logicznie i męsko odpowiedzieć, prawda?
Będzie porządek? Umyty jesteś?
Tak.
Jakie masz te kłaki sterczące?
No to...
Czemu się nie oszczerzasz? No ale żeby się przynajmniej umył i, i, i był znośny.
Proszę pani, ja, ja nie mam możliwości wpłynięcia na syna, żeby on się mył, bądź nie chciał się myć. To jest tylko i wyłącznie...
No.
Sprawa higieny jest jego osobistą sprawą, naprawdę.
Ale pokoju nie otworzy, tam bałagan ma i...
Mamuś, to jest mój pokój.
No to nie jest, że to tu twój pokój jest.
Proszę panią, ja ze swojej strony mogę tyle, naprawdę.
No.
Bo nie będę wyważał pani drzwi, prawda? Tyle póki co.
Policjanci muszą interweniować nawet przy takich, trochę dziwnych, domowych konfliktach.
Tak, tym bardziej, że największym problemem mamusi odnośnie wychowania syna było to, że po prostu chłopak się nie myje i jest po prostu tak uczesany, a nie inaczej. No, w tego typu konfliktach najlepszym rozwiązaniem po prostu jest spokój domowego ogniska i rozwiązywanie tego typu problemów wewnątrz, w mieszkaniu, a nie mieszanie do tego typu sporów policji.